Tu takie dwie budki były, ja to pokażę potem na pocztówkach, i tu widać tramwaj, dotąd dojeżdżał tramwaj.
Dotąd, czyli do domu zdrojowego, a stąd zaledwie kilkanaście kroków do plaży.
Tutaj właściwie można by przyjechać prawie do samego molo, czyli można by przywrócić tą jego dostępność, którą ono oryginalnie miało.
Po molo, które zniszczono w 1945 roku, zostało trochę betonu i kawał ciekawej historii.
Molo w Brzeźnie powstało na początku XX wieku, w zasadzie formalnie jeszcze w wieku XIX, bo w 1900 roku. Było to za czasów, kiedy od niedawna kąpieliskiem w Brzeźnie władał browarnik z Chełma nazwiskiem Höscherl. I to właśnie była jego inwestycja uatrakcyjniająca kąpielisko w Brzeźnie. To znaczy molo, początkowo 100-metrowe, potem 215-metrowe i hala plażowa, czyli budynek bezpośrednio do mola przylegający, bezpośrednio do plaży przylegający.
Choć były takie plany, szczęścia do odbudowy hali plażowej od wielu lat brakuje. Może z molem i łazienkami będzie inaczej.
Znaczy pomysł to jakby nie jest nowość, ponieważ w głowach mieszkańców Brzeźna, sądzę, ten jakby takie marzenie powrotu do tego dawnego kurortu jest. A pomysł w sumie tak się zrodził dosłownie parę dni temu podczas rozmowy z Łukaszem Hamadykiem, radnym miasta Gdańska. I pomyśleliśmy sobie, że warto jednak temat drążyć i może jednak władze miasta zdecydują, że warto wejść w taką inwestycję.
Na szczęście natomiast w pozytywnym rozpatrywaniu jego interpelacji nie może narzekać radny Łukasz Hamadyk. Może więc jego dobra passa będzie trwała nadal.
Wspomniała drewniane łazienki. Po interpelacji udałem się do prezydenta Bojanowskiego, rozmawiałem z nim w tej kwestii. On nie był na nie, aczkolwiek wspomniał, że on widzi jeszcze inną koncepcję rozwoju dzielnicy poprzez zabudowę falochronu i powstanie tam wielkiej mariny. Jest to też fajny pomysł, ponieważ na pewno przyciągnie turystów.
Pasjonaci Brzeźna marzą, by historia zatoczyła koło i ten teren wyglądał tak, jak na starych widokówkach.
Są takie uśmieszki, o, Brzeźno kurort. Brzeźno było kurortem i taka jest prawda. No teraz jest w stanie <laughs> jakby uśpienia, ale ja liczę na to, że się obudzi i będzie rozkwit Brzeźna jako kurortu.
Teraz wszystko w rękach włodarzy. Za około 2 tygodnie radny Hamadyk powinien otrzymać oficjalną odpowiedź, czy jest szansa na to, by potencjał tego miejsca w końcu zaczął być wykorzystywany.